Jerzy Kern. Szczur samolub. Pewien szczur, egoista, tudzież ptak niebieski, zamieszkał na odszczurzu w serze holenderskim. Urządził się samolub sprytnie, niesłychanie, <clears throat> ponieważ miał zarazem żarcie i mieszkanie, i żeby się od bliźnich odczepić zupełnie, ogłosił, że w tym serze założył pustelnię. Udawał, że go wcale nie obchodzi świat. Jadł i spał, spał i jadł. Działo się to po wojnie z kotami akurat. Wojna się niekorzystnie odbiła na szczurach. Nie jeden szczur był słaby, nie jeden był chory, <clears throat> więc poszła delegacja od nory do nory, prosząc wszystkich po drodze głosem wzruszającym, żeby dali coś niecoś dla potrzebujących. Wysłannicy, dźwigając ofiary w naturze, przyszli do spasionego szczura na odszczurze. Ukłonili się grzecznie, przedłożyli prośby, może rzekli, pan także ofiarował coś by, a ten na to: kochani, idźcie dalej w drogę, ja samotnik, cóż ja dać wam mogę? O doczesnych już sprawach dusza ma nie myśli. Wracajcie, moi złoci, tam skąd żeście przyszli. Chcę rozmyślać w spokoju, zostawcie mnie teraz. To rzekłszy, drzwi zatrzasnął w pustelni ze sera. Morał sam się nasuwa po owym trzykropku w potrzebie czytelnicy. Nie liczcie na sopku.